Siemka, z tej strony Pain i dzisiaj gramy sobie na jackpocie dosyć nowym CSGO Step, czyli 1 na 1. O, dobra, mamy tutaj P90. Albo i nie możemy. Ktoś wbił. Nie no, taki syf to raczej nie będę wbił. No bez przesady, takie coś. Poczekajmy na... O, już lepiej tutaj wbić. No, kurde. Chyba będę musiał trochę więcej skinów tutaj wrzucić, bo patrzę, że tutaj małe pule są. To trochę denerwujące są. Jest, to znaczy. Dobra, zrobię grę tutaj. Niech będzie. No. Aha, a teraz to już są pule jakieś. Dobra, jesteśmy na samym dole, więc ktoś zaraz dobije pewnie jako pierwszy. Chyba że strona coś... A nie, dobra. Dobra, dobra. Kurde, to ja mogłem już dobić do takiego typu. Dobra, niech do mnie wbijają szybko. I potem jeszcze sobie polecimy tak z jeden lub dwa bety, zobaczymy, czy wygramy. No panowie, wbijać. Przecież nie są aż takie złe skiny. O, dobrze, mamy. O, 5-7 i to taki dosyć fajny ptasia grywka czy zagrywka, coś takiego. I przegrywamy pierwszego beta. Fajnie. O. Dobra, klucz kontra... Serio. Serio. Już wbili. Musimy znowu czekać. Nie wiem, wbijać czy nie. Dobra, wbijamy.
Obyśmy to wygrali. Niby ma trochę więcej procent. Jest. No i ładnie. Czyli jesteśmy już na plus. Poczekajcie chwilę, odświeżę to, bo to zaraz przyjdzie ta oferta. O, i mamy. Wszystko jest tak jak trzeba. A jakby co, to niedługo będą wyniki na konkurs, który robiłem. I tak dla was dam jakieś kilka skinów, już przyszykowane mam jakie głównie. Dobra, no to tutaj już mamy. Dobra. Tam jakieś dwa jeszcze skiny dostaniecie, poza tym P90. Wszystko w ekwipunku leży dla was. Gdzieś tak za tydzień możliwe, że wyniki będą. Jak znajdę trochę więcej czasu, bo robiłem to teraz szybko. Dobra, to teraz coś trzeba zdepozytować. Najlepiej takie trochę badziewie. Jak to? Walencję weźmiemy. No i to tyle na razie. No tutaj musimy jeszcze potwierdzić. Trochę zabawy przy tej stronie jest, niestety. Ale to jest chociaż dobrze, że uczciwe. Nikt ci jakiś snajper nie dobije za nie wiadomo ile, bo nie może. Dobra, to już na telefonie potwierdzam i zaraz powinno być. Dobra, potwierdzone wszystko. To tutaj macie, czekaj, tutaj macie swoje pieniądze wpłacone na stronę. No depozyt tak. Dobra, patrzymy. Dobra, jak zaraz przyjdą skiny, to możemy wbić. Tylko czasem odświeżajcie, jak chcecie nawet pograć tutaj, to radzę tak odświeżyć. Bo często się niestety buguje. Albo po prostu... O, dobra, mamy już. Kurde. A dobra, wbijamy.
No dobrze byłoby teraz zgarnąć Star Trek. Powiedzcie, że nasze. No i ładnie, to ja rozumiem. No to co, panowie, zostawiajcie łapki w górę pod tym odcinkiem, to też jakieś tam kilka skinów rozdam. I też zachęcam, jak chcecie grać, to grajcie tutaj. Na przykład dla mnie się spoko gra. Ostatnia to jest najlepsza dla mnie ruletka, najwięcej tu wygrywam. Nie, no jackpot, nie ruletka, sorry. No ufam, ufam. Tylko mówię, że od razu może być teraz trochę gorsza grafika, bo nie jestem na swoim komputerze, tylko na innym. A jakoś chciało mi się trochę pobetować, więc od razu nagram dla was. Dobra, to zrobimy znowu taki wjazd gdzieś za tą gammę, dwójkę i no famasa. No, potwierdzone, potwierdzone wszystko, dobrze. No, jak na razie to mamy dobry bilans. Gdzieś teraz wygraliśmy wtedy 3 euro prawie. Teraz odrobiliśmy, no to gdzieś tak 3,5 jest na plusie. A, tak propos, piszcie w komentarzach, co chcecie na kanale mieć coś innego niż te betowanie, bo mogę coś nagrać dla was. Tylko właśnie nie wiem co, no to napiszcie coś tam. Nie wiem, czy CS-a chcecie, jakieś Rankeda, czy jakieś inne gry. Zawsze można tam z kimś pogadać sobie jeszcze i wziąć się do gry. Kurczę, Steam jakieś ma lagi, widzę.
Nie, nie chce mi potwierdzić wymiany. Jakiś błąd. Dobra, zaraz pewnie będzie dobrze wszystko. Aha, <laughs> Golden Coin. No cóż, no fajnie byłoby mieć go. No tanie to to nie jest. O, i jest git. Więc zaraz wbijemy sobie. Tylko chwila przerwy. Dobra, już jesteśmy i tutaj widzę jakieś pula Sałala, do nich raczej nie dobijemy. Zobaczmy, czy tu... Nie, też nie możemy. Jak nie, to zaraz stworzymy. No, stworzymy sobie pulę. Dobra, tworzymy, nie ma co. Bo tak to sobie poczekamy sporo. Dobra, no to teraz dobijajcie panowie do mnie. A, kurczę, wcześniejszy tutaj bet był. Chcę zobaczyć, ile tam osób teraz założyło i czy jesteśmy ostatni. Nie, nie jesteśmy. Bo jak przeważnie jesteście tutaj na samym dole, to najczęściej do was wbijają wtedy. Za te najmniejsze sumki. Bo wiadomo, wbijesz no takie za 160 euro, to który mądry ci wbije tak szybko. Dobra, to tam już... A, tu jest jeszcze jackpot zwykły, klasyczny. Dobra, zobaczmy. Pokażę wam. Tylko ja radzę na nim nie grać, bo tutaj przeważnie wygrywają największe pule. O właśnie 69, 66, 72. Czasem zdarzają się te mniejsze procent, ale to tak różnie. I tutaj jest sporo snajperów, więc odradzam wam klasik. Najlepiej 1 na 1 grać. Jest najbardziej opłacalne. O, dobrze, jesteśmy ostatni, więc mogą do nas bić zaraz. No to panowie, wbijać, bijać. No najmniejsza pula, tylko niech coś dobrego wrzucą.
No na razie to tak trochę nudy, niestety. O ludzie. Musieli, musieli. Naprawdę, to ja już mogę wbić nawet do kogoś, poczekać, na przykład do tamtego. To mi różnicy nie robiło. O ludzie, już takie mało. O, patrzę, że zeszło trochę tych pul. I to tych grubszych. No nikt nie chce się pokusić o masę i skrzynkę. Sami wbijali tym. Dobra, ktoś do nas wbił. Proszę bardzo, gloczek. Dobra, wygrajmy to proszę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No nie. Dobra, nie poszło nam. No ale cóż, i tak jesteśmy na większy plus. Więc dzisiaj to na tyle. Na razie i cześć.